Zacznijmy od podstaw. Wiesz, czym jest rekuperacja? To system wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła. Jest popularny od niedawna i dotyczy głównie nowych domów. Jest to system rur rozprowadzony do pomieszczeń budynku, mający na celu kontrolowaną wymianę powietrza bez straty ciepła. Brzmi super, prawda? Ale co gdy dodamy do tego gaz? Bez względu na to, czy ziemny, czy płynny, sprawa się komplikuje. Ryzyka są prawie takie same, ale ja omówię stosowanie gazu płynnego. Swoją drogą, daj znać w komentarzu, czy rekuperacja to dobry pomysł. Czy jesteś zwolennikiem klasycznego rozwiązania ze swobodną wymianą powietrza? Często słyszę pytanie, czy mogę mieć rekuperację w domu ogrzewanym propanem? Odpowiedź nie jest prosta. Wyobraź sobie sytuację. Mamy nieszczelność w instalacji gazowej. Gaz ucieka, a rekuperacja jak odkurzacz wciąga go do swoich przewodów. Co się stanie, gdy zbierze się tam odpowiednia ilość gazu? Dokładnie. Może dojść do zapłonu lub wybuchu. Dlatego moje zdanie na ten temat jest takie, że rekuperacja nie może znajdować się w pomieszczeniach, gdzie są jakiekolwiek odcinki instalacji gazowej lub jej odbiorniki. W tej kwestii nie można iść na żadne kompromisy i żadne wyjątki. Czy to oznacza, że albo gaz, albo rekuperacja? Oczywiście, że nie. Tak jak powiedziałem wcześniej, rekuperacji nie powinno być na przykład w pomieszczeniu kotłowni. Wystarczy, że zamontujesz w niej wentylację grawitacyjną w postaci kratki wentylacyjnej. Ale uwaga, ta kratka musi być umieszczona na wysokości 15 cm od posadzki. Dlaczego tak nisko? Bo propan jest cięższy od powietrza i gromadzi się przy podłodze. Niektórzy projektanci projektują kotłownię z rekuperacją, twierdząc, że wystarczą dodatkowe zabezpieczenia w postaci czujników gazu. Nie podzielam tego optymizmu. Oczywiście same czujniki są ok, ale czasami mogą przestać działać, a grawitacja i prawa fizyki nie. Pamiętaj, że bezpieczeństwo to priorytet. Lepiej zainwestować więcej w dobrze zaprojektowany i wykonany system, niż ryzykować życiem swoim i swoich bliskich.